Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na food haul. Byłam na zakupach spożywczych, żeby uzupełnić zapasy, głównie warzywa i owoce, bo tego nam najbardziej brakuje. Wszystko inne można mrozić. Oczywiście można też mrozić warzywa i owoce, ale my jemy bardzo dużo świeżych warzyw i owoców i tego u nas brak. A jak jest, to bardzo szybko znika, stąd moja wizyta w sklepie, bo jeszcze coś nie coś mam w zamrażarce, ale też staram się pozbywać tych moich zapasów i uzupełniać je nowymi rzeczami. Staram się po prostu jeść te rzeczy, żeby się nie marnowały. Jestem bardzo zadowolona z tych dzisiejszych moich zakupów. Byłam w Lidlu, tak w ogóle. Kupiłam bardzo fajną półkę pod prysznic, taki regulowany regał, którego szukaliśmy z moim mężem już od bardzo, bardzo dawna. Zastanawialiśmy się, co kupić, jak ten problem rozwiązać. No i udało się dzisiaj w Lidlu. Właśnie mój mąż montuje z dziewczynkami ten regał na górze, także ewentualnie przepraszam Was za odgłosy. Udało mi się dorwać perliczkę, ostatnią co prawda, ale bardzo już długo nie widziałam w Lidlu perliczki, czy bardzo długo, przez ostatnie tygodnie byłam rzadko, ale jak byłam za każdym razem, to niestety nie udało mi się jej zdobyć, a perliczka jest najlepsza do rosołu i nie tylko ja tak myślę, bo po moich filmach Wy też stosujecie ten przepis i robicie rosół z perliczką i też uważacie, że nie zamieniłybyście tego rosołu na żaden inny. Jest świetny, nie potrzeba żadnego innego mięsa, wystarczy tą perliczkę, włoszczyznę i mamy rosół jak znalazł. Oczywiście można ją też na przykład na grillu zrobić, w piekarniku, jak chcecie. Ja głównie ją kupuję do rosołu, bo moje dzieci uwielbiają rosół właśnie z perliczki. Wzięłam dużo, tak jak mówię, warzyw i owoców. Gruszka konferencja, bardzo fajna gruszka, taka przystawka jest z rukolą, którą notabene też wzięłam. Bio. Umyta ona już jest, ale może być każda rukola. Rukola, jakiś ser, na przykład kozi ser albo ser pleśniowy i gruszka, na przykład szynka parmeńska do tego i w środku jeszcze ten ser i rukola. Naprawdę jest obłędna ta gruszka, lub na ciepło z orzechami, z kozim serem i w ogóle i w szczególe to już można naprawdę wymyślać. Tutaj mam jeszcze nektarynki, żółty miąższ. No w sumie starałam się wziąć to, co było. No były maliny, nie było borówek, awokado takie jakieś marne, te maliny całkiem spoko. Borówki chciałam kupić, no ale cóż, nie ma co wybrzydzać. Truskawek nie było świeżych, więc wzięłam takie truskawki mrożone, bo chcę w tym tygodniu zrobić makaron dla dzieci z truskawkami i śmietaną. Te truskawki gotuję, rozmrażam je, gotuję, dodaję na przykład syrop z agawy, klonowy cukier, co tam chcecie.
Później je blenduję i dodaję śmietanę. Śmietanę zazwyczaj dodaję już na gotową porcję. Ja robię taką śmietanę z cukrem albo właśnie z miodem, czy z syropem klonowym, syropem z agawy i jest bardzo dobry. Moje dzieci naprawdę się tym zajadają. Brakowało mi orzechów, więc wzięłam pistacje. Muszę je odkopać w tych wszystkich moich torbach. Prażone orzechy laskowe oraz orzechy, no jak one się nazywają, nerkowce. I właśnie teraz sobie zdałam sprawę, że nie wzięłam napoju żadnego ryżowego, ani napoju migdałowego, bo chciałam zrobić tą owsiankę, którą widzieliście. Kurczaczki. No ale może zrobię z tego w sumie jakiś napój. Zobaczymy. Szkoda, szkoda, że mi się niestety nie udało tego wsadzić do koszyka, ale zapomniałam zwyczajnie. Wzięłam miętę, bo tak, niestety, ale przez te wszystkie nasze prace mamy bardzo dużo mrówek. I podobno słyszałam, że najlepszym sposobem na to, żeby się pozbyć mrówek, oprócz oczywiście tych różnych sypkich proszków, jest mięta. Zobaczymy. Mięta i lawenda, ale podobno mięta jest najlepsza i najbardziej skuteczna. Zobaczymy, czy rzeczywiście to jest prawda. Wzięłam na próbę i Wam dam znać. Jeżeli macie jakieś sposoby naturalne, to też koniecznie mi tutaj napiszcie w komentarzach, bo jest z tym mały problem. Dżem, mój ulubiony dżem truskawkowy. Uwielbiam go. Kiedyś miałam fazę przez długie, długie lata na powidła śliwkowe. Jakiej to było firmy? Nie pamiętam, z jakiej to było firmy, ale jakiejś takiej popularnej, nie mogę sobie teraz zupełnie przypomnieć. A teraz mam fazę na ten dżem i lubię go jeść na przykład na ciepło. Robię sobie taką tortillę z serem kozim albo taki ormiański chlebek, którego tutaj już mam bardzo mało. I do tego dżem. Rewelacja. Tutaj też wzięłam ser kozi oczywiście, mój ulubiony ser kozi. I 50% przeceniony był miks sałat z sałatą lodową. I wzięłam dwie paczki, nie wiem, gdzie jest druga paczka. Teraz nie mogę jej tutaj zlokalizować dla moich świnek. Stwierdziłam, że jak za 50% przecenione, to tak jakbym im wzięła jedną paczkę, więc wezmę dwie. Seler, to wiadomo, rewelacyjna sprawa, bardzo zdrowa, ma bardzo, bardzo dużo wody w sobie, prawie 90%, także dobrze jest go jeść, dodawać do sałatek, wyciskać soki, robić koktajle, także wszystko, co tylko jest możliwe. Moje ulubione oliwki zielone z migdałami, to znaczy niekoniecznie tej firmy i z Lidla, tylko w ogóle uwielbiam najbardziej oliwki zielone z migdałami. Najlepiej, jeżeli ten migdał będzie w środku, a to jest migdał w środku i dookoła.
Więc win-win, że tak powiem, sytuacja. To wzięłam na próbę, nigdy tego nie brałam. No taki cheat day, że tak powiem, jak będziemy coś oglądać, będzie padał deszcz, chociaż teraz właśnie to światło nam płata figle, bo jak widzicie, jestem bardziej oświetlona lub mniej, bo już jest grubo po południu. Natomiast takie wzięłam chipsy. Papryka bio, opakowanie było po dwie albo były trzy. Zielona, różowa chciałam <laughs> powiedzieć, zielona, pomarańczowa i czerwona. Wzięłam mięso mielone z indyka, bo już nie mam tych, co kupiłam na bazarku jakiś czas temu, przed jeszcze izolacją. I wzięłam mięso mielone z indyka, bo chcę zrobić no może jakieś pulpety albo mielone, nie wiem, coś innego, bo mam wrażenie, że ostatnio mam tylko grilla łososia i coś tutaj domowego mi jest potrzebne. Daktyle świeże, też była na nie promocja, one normalnie chyba kosztują 13 zł, ja je kupiłam za 9, więc nie wiem, czy taka promocja jest teraz w Lidlu, czy akurat w tym Lidlu, w którym byłam, była taka promocja. Pomidorki. Ja lubię bardzo pomidory z Biedronki, z Lidla, malinowe. To też Wam serdecznie polecam. Jak nie jedliście, to spróbujcie koniecznie, bo warto jest. Cebulę też wzięłam. Właśnie z myślą o tych pulpetach, czy tam mielonych, nie wiem dokładnie. Mam tutaj popakowane, ta cebula jest obrana i taką lubię najbardziej, bo nie chce mi się tych łupin zdejmować, zawsze mnie to denerwuje strasznie. Mam jeszcze pałeczki z nadzieniem czekoladowym. Moje dzieci uwielbiają te chrupki kukurydziane i tutaj jeszcze jest czekolada. Jest jeszcze coś takiego z truskawką, z tego co pamiętam, ale chyba nigdy tego nie kupiłam. Wiem tylko, że widziałam w sklepie, że były. Wzięłam również rzodkiewkę. To jest rzodkiewka bio. Rzodkiewka bio, tak. Nie widziałam w sumie nigdy rzodkiewki bio z Lidla, ale najwidoczniej taka jest. Taka istnieje. Co jeszcze? Bułeczki oraz takie czekoladowe ciastka. One nie są najzdrowsze, ale są bardzo dobre. I takie jeszcze bułeczki wzięłam. To wystarczy wsadzić do mikrofali, żeby je odkazić. Jak one się nazywają? Fińskie bułeczki? Jakoś tak. Tak mi się wydaje. Wzięłam jeszcze kisiel, budyń, bo tak jak Wam wspominałam, moja rodzina ma ogromną fazę na te wszystkie przysmaki. Tak naprawdę przysmaki z mojego dzieciństwa i z dzieciństwa mojego męża. Już się śmiejemy, że niedługo będziemy robić na obiad zsiadłe mleko, jajko sadzone i młode na przykład jakieś warzywa, czy kapustę młodą, albo młode ziemniaki z koperkiem. <laughs> Jesteśmy bardzo blisko akurat. Wzięłam też ogórki.
Jabłka, jabłka bioorganiczne. Bardzo dobre są te jabłka. Są też takie jabłka malutkie dla dzieci pakowane po 6 albo 8, ale te są lepsze, więc jeżeli macie wybór, to lepiej wziąć jest te bio. Znaczy przynajmniej jeżeli chodzi o mnie. Oczywiście nie chcę tutaj nikogo namawiać do niczego, ale one są naprawdę bardzo dobre i fajne do pieczenia, do gotowania, do jedzenia na surowo. Można pokroić fajnie kawałeczki, bo dzieci lubią, jak się im coś pokroi, a nie jak jest całe jabłko. Musi być wszystko takie dopieszczone i malutkie. Mango lubię i dodaję często na przykład do mięs jako taką, nie wiem, salsę dodatkowo, albo do nachosów. Bardzo fajna jest, czy z awokado, czy z mango, czy można zrobić jakieś powidła z tego mango, konfiturę, to już zależy jak lubicie. Ja uwielbiam jeść także mango na surowo, tak po prostu bez niczego, albo z krewetkami. I co tutaj jeszcze mamy? Aha, dawno nie jadłam tych jogurtów. To są jogurty wegańskie, są bezglutenowe, bez soi, są z mleczkiem kokosowym, tak? Mleczko kokosowe 81,3. To jest smak jagodowy. W sumie nie wiem, wydawało mi się, że wziąłam jagodowe i kokosowe. Są bardzo dobre, na przykład te kokosowe z czymś. Same nie do końca, są tak bez smaku, ale z czymś, z orzechami, z syropem, bo ja zawsze o tym syropie mówię, no ale ja uwielbiam syrop i jem go, więc nie wiem, co mam wam innego powiedzieć. Z czymkolwiek możecie sobie dodać płatki, jakieś kokosowe wiórki, czy nawet właśnie tą owsiankę, zamiast mleka dodać jogurt, też jest rozwiązanie. I wzięłam tutaj świeżuteńkie croissanty. Uwielbiam, na przykład jutro na śniadanie. Możemy sobie taki cieplutki zjeść. Kalafior wzięłam, brokuły też na obiad, kukurydzę wzięłam. Tak jak Wam wspominałam, tą sałatę. Niestety nie było szpinaku i nie było szparagów. A chciałam szparagi zrobić jakieś w cieście francuskim albo na przykład szparagi w jakimś beszamelu czy pastę ze szparagami, ale nie udało mi się kupić. Także ja to wszystko teraz będę musiała pochować i jakoś tutaj posprzątać, poukładać i zaplanować posiłki. A to jest właśnie ten regał teleskopowy, o którym Wam wspominałam na początku filmu. Kupiłam go za 99 zł. Ma 3 półki. O, tak jak widzicie. 3 regulowane koszyki do przechowywania przyborów do mycia. Każdy jest do 3 kg.
Tak jak tutaj możecie zauważyć. Trochę jest luźny, więc staramy się go zamontować. Jeszcze tam, znaczy my, oni się starają zamontować. Moje dzieci i mój mąż. I tutaj mamy drążek, koszyki ze szczególną ochroną przed korozją. Właśnie na tym mi zależało, bo kupiłam w TK Maxie taki koszyk, taki z przystawkami na szyby i on mi tak szybko zardzewiał, że to był wstyd, po prostu wstyd absolutny, żeby to tam wisiało. Więc musieliśmy szybko coś zadziałać. No i chcieliśmy to zamówić przez internet, ale z tego względu, że byłam w Lidlu i to spontanicznie zobaczyłam, to tak nam się udało. I mam nadzieję, że półka nam będzie służyła, więc jak tylko to jakoś tam dopracujemy, to Wam pokażę. Na razie widzicie to opakowanie i one były w Lidlu w ilości bardzo dużej, bardzo, bardzo dużej oraz widziałam jeszcze takie wiszące wieszaki z dwoma koszykami, które miały wieszak, można je powiesić na przykład baterii, jeżeli będziecie zainteresowani. I one chyba były po 20 zł, jeżeli dobrze pamiętam, albo coś około 30. 20 z groszami. Dobra, kochani, to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki.